Cześć, jestem Paulinka. E, znaczy Paulinka Porzucek. <laughs> Dobra, Paulina Porzucek, dobra, nieważne. Jak ktoś chce, no to niech mówi Paulinka. Ja wolę osobiście tą wersję. E, a jeżeli chodzi właśnie o dzisiejszy odcinek, no to będzie dotyczył plusów i minusów e, takiego, takiej relacji na odległość. Ostatnio wdałam się w taką relację ogólnie z takim niejakim Krystkiem, <laughs> o którym e, często po prostu wspominam, którego gdzieś tam pokazuję na swoim profilu na Instagramie, czy tam na TikToku, czasami się właśnie pojawia. Krystek ode mnie mieszka gdzieś tak około dwóch godzin po prostu um, ode mnie. I Wam powiem, jak to wygląda. Ja też mieszkałam, słuchajcie, byłam wcześniej z osobą trzy lata, która też wyjeżdżała na jakieś dwa tygodnie, nie była ze mną, a potem do mnie wracała i na dwa tygodnie była po prostu przy mnie. No to mniej więcej powiem Wam, jak wyglądają te plusy, więc tak. Minusy. <laughs> Tęskni się za tą osobą i gdzieś ta relacja zawsze się będzie rozwijać po prostu wolniej, no bo wiadomo, szybciej się będzie rozwijać relacja, gdzie się może spędzić więcej tego czasu, bliżej poznać tą osobę. No i to jest ten właśnie minus, że jednak się spotykacie przeważnie na weekendach albo właśnie co te dwa tygodnie, więc to nie wygląda tak samo. Minus jest taki, czasami zdarzają się duże, duże, na przykład, nie wiem, jakieś problemy gdzieś tam w życiu czy coś. I jest na przykład taki moment, gdzie jest mi przykro i potrzebuję kogoś, żeby mnie przytulił, żeby po prostu przy mnie był i tej osoby nie ma i fizycznie nie jest możliwe, żeby ona po prostu była nagle w tym momencie po prostu przy mnie. No, no nie da rady po prostu, no bo jeszcze na przykład te dwie godziny to jest jeszcze w stanie po prostu przejechać, ale no jak wiemy, no, są osoby, które mają pracę, więc czasami po prostu się nie da. No i z plusów, <laughs> z plusów i to bardziej powiem ten plus z dłuższej relacji, jakby byłam w relacji jakby, gdzie no różnie bywało, ale w każdym razie ogólnie było mniej więcej dobrze. No i ale te dwa tygodnie dawały mi tak jakby trochę przeciążenie tą osobą i jak ta osoba jechała, <laughs> to ja czułam taki jakby oddech. Mogłam się skupić tylko i wyłącznie na sobie, na tym, żeby, wiecie, zrobić to, co ja lubię, gdzieś tam, wiecie, no nie, nie musiałam być po prostu, znaczy nie mówię, że musiałam, bo to też fajne, fajne spędzenie czasu, na przykład sobie wyjście do kina czy coś, tylko po prostu go nie robiłam, robiłam to, co ja chcę, wszystko to, co jak ja chcę i no wiecie, no spałam, robiłam sobie, co chciałam, jadłam, co chciałam, nie trzeba było szukać po prostu kompromisów, więc to jest ogólnie plus taki, że czasami można od tej osoby odpocząć, tylko fajnie by było, gdyby to były na przykład, nie wiem, dwa, trzy dni, a nie dwa tygodnie albo cały tydzień. No i teraz kolejny minus to jest, jakby to powiedzieć, brak zaufania. <laughs> Znaczy, czasami zależy, bo jak byłam w tym pierwszym związku, no to brak zaufania pojawiał się bardziej Do mnie, gdzie ja no nic nie robiłam, wiecie, jak ja na przykład, jak e, mój partner wyjeżdżał, no to wyglądało tak, że no zajmowałam się sobą, robiłam to, co ja chciałam, gdzie jakieś tam TikToczki, gdzieś tam pojechałam zrobić sobie jakiegoś crossa, coś tam porobić, ale głównie jakby pracowałam, bo to też mi sprawia przyjemność. Pracowałam, zajmowałam się córeczką i siedziałam w domu, jakby nie imprezowałam, może od czasu do czasu sobie tam wyszłam na jakiś koncert, ale to też rzadko, więc to... I ta, no, druga strona czuła się taka, wiecie, że była po prostu zazdrosna, gdzieś tam kontrolowała mnie, sprawdzała te wszystkie wiadomości, gdzieś tam e, nakręcała się, bo jacyś ludzie coś tam napisali, jakieś bzdury czy coś. Ja musiałam się zawsze z tego tłumaczyć i to mnie bardzo ogólnie przeciążało. No i, i teraz jest ta druga strona, ta Krystek. Jakby ja normalnie nie miałabym problemu, żeby zaufać Krystkowi, tylko problem jest w tym, że jakby jakieś słuchy od samego początku słyszałam, że gdzieś tam on się spotyka, wiecie, to było tak pół żartem i ja nie zwracałam tak za bardzo na to uwagi, bo na początku nie wiedziałam, że się będę z Krystkiem spotykać, ale teraz na przykład nie wiem, co on tam robi, czy on tam nie ma innej dziewczyny, czy on się tam z kimś nie spotyka. Obserwuję bardzo dużo dziewczyn, więc wiecie, to jest takie, ja nie wiem, co on robi. Ja wiem na przykład to, że on, będąc ze mną, ma cały czas telefon gdzieś tam blisko siebie, a y, na przykład jakby, no nie odpisuje mi na przykład od razu, czy gdzieś tam to jest takie, więc ja sobie myślę, nie wiem, czy on nie ma tam kogoś, czy on nie ma, więc jakby nie mogę mu zaufać. Nie chcę mu zaufać i myślę, że mu zaufam ogólnie w przyszłości, no ale no jest to tak, że ciężko ogólnie sobie zbudować też to zaufanie. Jakby był blisko mnie, to ja bym wiedziała, jak on funkcjonuje mniej więcej na co dzień i to już też było, wpłynęło na tą ocenę ogólnie całą, tak samo jak i tamtej osoby, tej, co była ze mną kiedyś. Jeżeli on, jak on tu był, to nie miał do mnie zastrzeżeń, bo on wiedział, jak ja sobie funkcjonuję, że ja sobie, wiecie, jadę na jakąś galę, coś tam sobie porobię, z kimś porozmawiam, ale że to są takie stosunki koleżeńskie, że nigdy nie, wiecie, nie, nie przekraczałam jakiejś tam granicy, gdzieś tam jak robiłam jakieś krosy z kimś, żeby po prostu sobie gdzieś tam nawet się umawiać, czy nie, bo przeważnie tak właśnie nie robiłam. Mówię przeważnie, bo e, zdarzyło mi się chyba z jedną osobą, a to jak byłam singielką, e, że nagrałam z nią TikToka i wyszłam z nią na randkę. I to mówię, że byłam tylko na randce. <laughs> E, to tak wyglądało, bo zostałam zaproszona. A tak normalnie, no to ze wszystkimi się ogólnie kumplowałam, raczej to było na zasadzie po prostu spiknę się z kimś, kto też nagrywa TikToka, żeby po prostu sobie ponagrywać razem, bo wtedy to jest fajna zabawa. A dwa, no to jest właśnie taki cross, czyli zderzenie po prostu dwóch oglądalności, każdy ma swoją grupę docelową.
No i co jeszcze chciałam powiedzieć tutaj? Chyba mi się wydaje, że to wszystkie plusy i minusy, bo jest tylko ten jeden plus, że czasami można sobie od osoby odpocząć. A co do minusów, chyba mi się wydaje też, że wszystkie, bo wymieniłam tutaj tęsknotę, właśnie to, że ta relacja zawsze, no ale to też jest minus i plus, że rozwija się trochę bardziej powoli. I dla mnie jest to plus na początku. Mm, raczej no, to jest takie neutralne, mi się wydaje w sumie, że, że się jednak rozwija powoli. I no trzecia właśnie ta y, zazdrość, która się pojawia. No i jeszcze brak, brak osoby po prostu przy, w ciężkich momentach, że czasami po prostu nie da rady się e, przyjechać do tej osoby, kiedy ta osoba naprawdę kogoś potrzebuje. E, no i co jeszcze? No chyba to wszystko w sumie. To wszystko, e, <laughs> na, co mi przyszło do głowy, co mi jakby sprawiało jakieś problemy. Nie mówię, że przed, jeżeli wy macie jakieś związki na odległość, czy jakieś rady ogólnie na to, co ja powiedziałam, napiszcie mi w komentarzu, bo ja chętnie sobie poczytam. E, wiecie, bo naprawdę, w szczególności jeżeli chodzi właśnie o tą e, zazdrość, która się teraz objawia u mnie, e, a na przykład no nie chcę, nie chcę gdzieś tam Krystka ograniczać, czy gdzieś tam e, jakby go podejrzewać o wszystko bez, bez żadnych takich konkretnych podstaw, więc możecie mi też dać rady właśnie pod, w komentarzu. I ja e, nagram zaraz drugi odcinek, ale wrzucę go gdzieś tam e, no jutro albo pojutrze, bo nie wiem, czy będę miała codziennie czas, a postaram się codziennie gdzieś tam coś, e, coś postować. Jak to nie będą filmiki, no to będą gdzieś shortsy, więc zapraszam Was do subskrypcji i lajkowania moich filmików. Buziaczki i pa pa!